Anwil Włocławek przygotował dla swoich najmłodszych kibiców niespodziankę. Był nią wyjątkowy trening w hali mistrzów. Do udziału w zajęciach prowadzonych przez między innymi Andrzeja Plutę przystąpiło ponad stu uczestników, których podzielono na kilka grup.
Potrenowałyśmy, zwiedzi- zwiedziłyśmy tu wszystko, co tam szatnie, fajnie było.
Ja się świetnie bawiłam i było doskonale.
Od dziecka z Anwilem to cykliczna impreza, która ma zachęcić uczniów lokalnych szkół do aktywności fizycznej.
Dziecko musi mieć pasję. Jeżeli ma pasję i kocha to, co robi, to można naprawdę wszystko zrobić.
Pasja to bez wątpienia cecha wychowanków T K M-u Włocławek, którzy wywalczyli złoty medal Mistrzostw Polski do lat czternastu.
Jesteśmy strasznie dumni z tego, że, to, że udało się, pracowaliśmy na to nawet nie jeden sezon, a z tymi chłopcami cztery lata, trzy lata z niektórymi. No jest to taka wisienka na torcie.
Władze Anwilu mają nadzieję, że uczestnicy podobnych zajęć wkrótce zasilą szeregi T K M-u, a w przyszłości będą stanowić o sile włocławskiej koszykówki. Najstarsza i najliczniej obsadzona polska seria kartingowa po raz pierwszy zagościła w Toruniu. W siódmej i ósmej rundzie Pucharu Easy Kart oraz Rok Cup Poland wzięło udział stu zawodników podzielonych na sześć kategorii wiekowych.
Przyjechali zawodnicy z całej Polski, mieliśmy tutaj także zawodników zagranicznych, głównie z Litwy. Poziom sportowy oceniamy jako bardzo wysoki.
Zawodnicy rywalizowali na torze Avix Racing Arena. Atut własnego obiektu bardzo dobrze wykorzystał reprezentant Automobil Klubu Toruńskiego.
Jestem zadowolony z rezultatów, są to moje czwarte zawody w karierze. Rozpoczynam, jest to mój pierwszy sezon kartingowy w Pucharze Roka.
Zwycięzców klasyfikacji generalnej Rok Cup Poland poznamy we wrześniu. Roman Szramkowski był jednym z najlepszych polskich sędziów pięściarskich. Pochodzący z Bydgoszczy arbiter sędziował podczas Igrzysk Olimpijskich w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku w Los Angeles. Nie zapomnieli o nim działacze U K S Box Fordon Bydgoszcz, którzy zorganizowali turniej jego imienia.
Na przyszły rok, po tym naszym pierwszym doświadczeniu, możemy zorganizować krajowy turniej Grand Prix Bydgoszczy albo Młodzieżowe Mistrzostwa Polski.
W sumie w rywalizacji wzięło udział blisko trzydziestu zawodników, przede wszystkim z klubów z naszego regionu.